A dzisiaj, no może nie dzisiaj, ale w tym tygodniu przypada Halloween. Albo się przebiorę za czarownicę, albo za taką, y, nie wiem, księżniczkę, ale taką, wiecie, y, starszą księżniczkę, albo za ducha. No do tego trzy propozycje i jeszcze nie wiem, którą wybrać. Dobra, jestem już w łazience i będzie potrzebna nam taka pomadka. Najpierw smarujemy sobie, ale no zaraz, zaraz, za długo będzie chwilka. Okej, to jest propozycja numer jeden, ale żeby takich tutaj maszczek nie było widać na ustach, bierzemy y, eyeliner już chwilka. Okej, jestem już przygotowana. To jest numer jeden i to jest do Baba Jagi, bo mam już kapelusz, ale i stroju jeszcze nie mam, bo będę jechała po niego. Niedaleko jest Pepco, tam są dużo rzeczy do wyboru, ale teraz i to jest pierwszy, to jest mój pierwszy e, makijaż, znaczy prawie makijaż, a zobaczycie resztę makijażu. No okej, jestem prawie gotowa, ale i co? Na rzęsach mam całe upaćkane? No nie, chwilkę. No dobra, to jest pierwszy makijaż. Jak wam się podoba, bo to jest do czarownicy i tam będzie part, aż drugi i to powiem wam jeszcze ostatnie, nie, drugi makijaż i trzeci i dajcie znać, który wam się lepiej podoba. Bo to jest czarą dla czarownicy. Jak wiecie, czarownice mają miotły, mają kapelusze i długie suknie. I widzimy się już za chwilkę. Ale wiecie co? Może trochę zostanę. No dobra. Już sekundkę. Okej, jestem już. E, do tego całego będzie nam potrzebna e, pomadka. Czekajcie, tylko się spojrzę w usta. Pomadka. I nie wiem, czy zrobić wampira, no dobra, lepiej odpada. Ale wymyślę na pewno tego różowego, a potem zrobimy, teraz będzie nam potrzebny ten niebieski, o. I już się widzimy za sekundkę. Okej, jestem już. Ym, tu jak się już wymalowałam, to tak wygląda, ale jeszcze do tego potrzebujemy tego błyszczyku. O, tutaj was nie zauważyłam. Słuchajcie, teraz będzie nam potrzebna taka szminka. Taka szminka. Będzie nam, i będziecie musieli ją posmarować sobie w środek ust. Czyli myślę, żeby to tak wyglądało. I to jest y, opcja ducha. Ale zaraz, zaraz. Czy to tylko usta? No przecież nie. Widzimy się też za sekund. Okej, tak wygląda. Yy, słuchajcie, nie widać pod światło. Okej, tak wygląda duch. Słuchajcie, tutaj trochę dopracuję sobie. O, jak widzicie, tak wygląda. I to jest druga. A jeszcze jest trzecia propozycja. Nie wymyślałem przynajmniej zbytnio e, tej nazwy, ale na pewno ją jeszcze nazwę. Tylko ciekawe, co to będzie. Dajcie znać w komentarzach. Ja nie wiem, bo to wy macie wymyślić tą nazwę, ale okej, już jeszcze za sekundkę. Nie no, nie działa. O, i to jest kolejna e, Kolejny to już jest. Ja no patrzcie, jak ja mam tutaj syf wokół. Bo, jak, bo tyle już, już tych zrobiłam, że dzisiaj rano musiałam patrzeć, czy ta będzie dobra, czy ta w ogóle. Więc y, kto mnie jeszcze nie subskrybuje, nie daje i jeszcze nie dał łapki w górę, to teraz ma czas nadrobić. A i może Halloween na pewno nagram, na pewno nagram kolejny e, film z Halloween, czyli coś się ubiorę, ale musicie napisać, będę liczyła głosy, kto głosuje na czarownicę. Pamiętajcie, że zielone czarownica, różowe wy wymyślacie, a niebieskie duch. Patrzcie, jak jestem usyfiona. Na bluzce, jaka ja jestem usyfiona. No więc tym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek i pamiętacie, pamiętajcie, yy, wybierzcie yy, dla, dla tego różowego stwora, wymyślcie imię i co to będzie, bo ja nie wiem, wy to musicie naprawdę, yy, zawsze yy, musicie wy to wymyślić. A więc yy, tym akcentem, powiedziałam coś, a tym akcentem kończymy odcinek. Cześć!